Siema, z tej strony Krzychu z kanału Grajbuda kropka P L. Yy, Moi drodzy, chciałem Wam życzyć yy, wszystkiego najlepszego z, okaz- z okazji świąt Bożego Narodzenia. Zdrowych, spokojnych yy, i rodzinnych świąt. Yy, zajebiaszczych prezentów pod choinką wymarzonych. Zobaczcie, ja chyba byłem grzeczny, dostałem t-shirta z N E S-em osiem bit Retro Gaming, chociaż nie mam N E S-a, no ale mam teraz na koszulce N E S-a. I dostałem y, szampon o zapasu, zapachu seksu i biznesu. <laughs> Y, tak jak mówiłem, zdrowych, spokojnych, y, grajcie, bawcie się, y, spędzajcie czas z rodziną, odpoczywajcie. Do mi-, do miłego, do następnego. Cześć.